Margaret stworzyła utwór muzyczny, który na długo pozostanie w głowach słuchaczy. Ta piosenka może równie dobrze przejść do historii. Nawiązuje do śmierci prezydenta Gdańska, Pawła Adamowicza. Margaret, a właściwie Małgorzata Jamroży, znana piosenkarka i autorka piosenek, wydała właśnie nowy kawałek. Jest wyjątkowa przynajmniej z dwóch powodów: nagrała ją ze swoim chłopakiem, Piotrem Kozieradzkim, znanym także pod pseudonimem kacezet, oraz nawiązuje bezpośrednio do tragedii, która wydarzyła się ostatnio podczas dwudziestego siódmego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gdańsku. Świat o niej usłyszał po raz pierwszy w dwa tysiące szóstym roku, gdy brała udział w jednym z odcinków show Szansa na sukces na antenie T V P dwa. Zdobyła wtedy wyróżnienie za interpretację utworu Będę czekać. Trzy lata później udało jej się zwyciężyć w tym samym programie, co umożliwiło jej wystąpienie w koncercie finałowym w sali kongresowej w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Ekspresowa kariera Margaret, jej pierwszy singiel Thank You Very Much odbił się szerokim echem nie tylko w Polsce. Był on notowany na listach sprzedaży również w Austrii, Niemczech i we Włoszech, pisał o nim również brytyjski magazyn The Sun. To był moment, gdy kariera Margaret ruszyła z kopyta. Dziś Margaret jest jedną z najbardziej znanych postaci w polskim showbiznesie. Występuje w reklamach, na festiwalach, a jej utwory są słuchane i rozpoznawalne przez miliony Polaków. Czy jej najnowszy utwór, tak jak wiele jej poprzednich piosenek, odniesie taki olbrzymi sukces? Melancholijny utwór nagrany wspólnie z ukochanym o tym, że Margaret jest w związku z K C Z M, można się było dowiedzieć dzięki zdjęciu, które wrzuciła na Instagrama jesienią. Jej chłopak również jest artystą, byłym członkiem grupy Tabula Rasa, w ramach której współpracował między innymi z Kamilem Bednarkiem.
Kwestią czasu była zatem ich współpraca artystyczna. Wychodzi na to, że fani się w końcu doczekali. Zwiastunu piosenki możemy posłuchać na profilu na Instagramie gwiazdy. Dziwny jest świat. Tak dużo zła. Świat bez empatii i tolerancji, bo nieustannie miłości nam brak. Przykry ten świat. Zło wokół nas. Mamy nadzieję na lepsze jutro, brzmią słowa fragmentu utworu, który zamieszczony został na Instagramie. Nie trudno znaleźć w nim analogię do ostatnich wydarzeń. Pierwszym skojarzeniem jest nagła śmierć Pawła Adamowicza, prezydenta Gdańska, publicznie zaatakowanego przez nożownika trzynastego stycznia. Całą Polskę ogarnęła rozpacz, a poszczególni artyści apelowali o zatrzymanie fali nienawiści, wszechobecnej w ostatnich latach w polskim dyskursie publicznym. Jak widać, Margaret wraz z ukochanym postanowili dołączyć się do tego protestu.